Hej, jestem Max11018, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Ostatnio była duża przerwa, ale wrócił. I dzisiaj będzie 4 fajne gierki na telefon, część druga. Pierwszą grą będzie Subway Surf. Tą grę na pewno każdy zna, bez wyjątków. Jak ktoś nie zna, to jest... nie miał dzieciństwa. No i nie muszę tłumaczyć raczej tej gry, ale ją wytłumaczę. Po prostu tu trzeba biegać swoją postacią. I tu trzeba biegać swoją postacią na torach. Trzeba przeskakiwać, omijać i takie tam rzeczy. Turlać się. No, im dalej się doleci, tym lepiej. No i jakim skinem tu zagrać? Zagram Arabem. Albo nie. Zagram nim sobie. Spoko. Dobra. No i po prostu no, trzeba zbierać pieniądze. Przeskakuje się przesuwając palcem. No i no tyle. Ja w tą grę trochę grałem, ale ostatnio miałem od niej dużą przerwę, więc mogę nie grać najlepiej. Water, hasło woda. Po co ja się przesuwałem? No to nieźle. No i tej gry nie muszę nikomu przedstawić, więc niedługo dojdziemy do następnej po prostu. A tędy sobie pójdźmy dołem.
O, już jest A. Jeszcze tylko T i będzie dobrze. A i tu się zbiera różne właśnie litery, jakieś ciastka i inne rzeczy. Jak to się nazywało? A i się zbiera właśnie różne przedmioty typu jetpack, magnes. Każdy coś innego robi. O, już tu jest. Dobra. Jeszcze tylko ry. Może się uda w tej grze. Prawie zginąłem. Uff, było blisko. Jest ry. Doskonale. No i możecie mnie subskrybować. I dawać łapeczki w górę. To jest najlepsze wsparcie. Jak youtuber widzi, że go lubią i że dają łapeczki, jest nagle szczęśliwy. Więc no, dawajcie łapki, uszczęśliwiajcie tych youtuberów. Moim zdaniem taki buty to najgorsza moc. No ale no, kto co lubi. I zginąłem, ale no nie był zły wynik. 20. Ile to było? 27 tysięcy. Co? Uuu, pięknie. Brąz. Mi się podoba.
I już przechodzimy do następnej gry. Następną grą będzie Body Toss, czy tam Toss, nie wiem, jak to się czyta. I w tej grze chodzi o to po prostu, żeby podrzucać jak najwyżej naszą osobę, postać. I do tego ma się inną postać. I tu z boku właśnie po prawej stronie jest taka linia. I trzeba klikać, gdy ten latający ludek był na tym stojącym. No i się osiąga tak wyniki i w prawym górnym rogu jest siła go, znaczy nie siła, tylko ile mu zostało siły, energii. Jeśli mu się skończy, to po prostu no już nie złapie i ten typ spadnie na ziemię. Nieźle. I no i tak to mniej więcej <laughs> wygląda, no. No, ja nic nie poradzę, no. Takie życie. Im mniejsze jest, tym lepiej podczas łapania. No i no, już powoli do kosmosu dochodzi. Więc no, nie wiem, co więcej mówić tak naprawdę. Chyba przejdziemy zaraz do następnej gry. Bo czas leci, a tak naprawdę to jest druga gra. A jeszcze dwie. Jest tak naprawdę siódma czy tam ósma minuta? Ósma. No i się zarabia pieniądze, no i no tyle. Trzecią spoko grą będzie Idle Mining Tycoon. Możecie, nie musicie tej gry znać. I w tej grze chodzi o to, że masz własną kopalnię, ją ulepszasz, to kupujesz inne kopalnie i ulepszasz pracowników, dokupujesz pracowników. No, takie rzeczy się tam robi. Nagrywa się, nagrywa się.
I no tyle tak naprawdę o tej grze. Wszystkie gry zalecam do ściągnięcia. A czwarta gra to nie będzie żadna niespodzianka. Wy ją w 100% znacie tą czwartą grę. Tak naprawdę nagrywałem o niej 2 czy tam 3 filmy, ale później wam powiem, co to jest za gra. I te gry się nie powtarzają z poprzedniego odcinka. I zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka, bo on był fajny. Moim zdaniem gorsze gry były od tych, ale no. Wtedy inne rzeczy lubiłem, teraz inne. A teraz zdecydowanie wolę Fortnite od Clash Royale. I to jest tam ta gra tak naprawdę. Mam dużo pieniążków. Dobra, więc idę do kopalni węgla. Najlepszej mojej kopalni jak na razie. No i muszę iść tam. Tam sobie podwoję nagrodę, bo nagroda to jest bardzo dużo. 1 AC to jest dużo. Jak zaczniecie to K1 to będzie niemała suma. No ja teraz sobie podwajam. Już 115 AC. Jestem więcej niż milionerem. Codzienna nagroda ramy. 20 super gotówki. Dwie skrzynie. Halo. Jakieś lagi. Dobra. Pierwsza skrzynia niestety to są zwykłe. Nie jakieś dobre. I jak tam moi pracownicy? Dobra, dobra, dobra. Spoko. Dobra. To naprawdę mam mnóstwo pieniędzy.